Cześć. Dzisiaj dla Was unboxing. Unboxing najnowszej komody z DMC. Zobaczyłam ją ostatnio na reklamie. Gdzieś na Facebooku chyba, czy na Instagramie. I kurczę, wow, podoba mi się. Dobra. Poszłam na stronę DMC. Okazało się, że wysyłka do mnie do Anglii jest darmowa. W dodatku były tam jeszcze jakieś kody zniżkowe. Okazało się, że jeszcze odliczają cło VAT od ceny, bo ja jestem poza Unią. No więc nie mogłam się nie skusić. Zresztą nie tylko ja się skusiłam, ale o tym to później. I ją zakupiłam. Zakupiłam komodę i dostawkę do komody. I właśnie dzisiaj przyszły. Chyba niecały tydzień szły. Także naprawdę szybko. Naprawdę szybko. Wybaczcie taki dziwny kąt. O kurczę, to jest dwa razy zapakowane. Dobra. Naprawdę jest super zapakowane. Będziemy powoli otwierać. Tak. Styropian. Tak jak w starej komodzie. Ok, ja to zostawię na dół i zaraz ją wyciągnę i pokażę Wam całą, jak ona wygląda. Zobaczymy teraz, jak to wygląda. Szczerze myślałam, że ona jest mniejsza. Jestem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo miło zaskoczona. Jak na początek. Tutaj jest u góry plastik przezroczysty. Zobaczcie. Aha, no bo tak, to jest komoda modułowa, więc ona się... Każda szufladka jest osobnym pudełkiem, tak? Że można sobie wszystko osobno poukładać. Dobra, weźmiemy to z boku. Nie no, mamy pierwszy moduł, drugi moduł i górę komody. Gdzieś powinny być... Co tu jest? Tu jest jakaś ściereczka. Ach, to jest ten materiał, żeby ten wzór sobie wyszyć, tak. Tutaj sobie można wyszyć haft. Ale gdzie są? Są jeszcze w każdej szufladce uchwyty, które trzeba przykręcić. Ja czekajcie, bo ja mam akurat pod ręką moje podręczne śrubokręciki, więc zaraz to zrobimy, żebyście mogli ją zobaczyć w całej okazałości. Kurczę, no wiecie co, cenowo to wychodzi naprawdę super. Okej. Zrobimy jedną na razie, nie będę Wam tutaj więcej hałasować. Ale proszę. Komoda wygląda tak. Jest biała. Mamy jakieś namalowane logo DMC. Tak jak mówiłam, każda szuflada jest osobno. U nich, z tego co tam pisało, to zamysł jest taki, że można sobie po prostu idąc gdzieś haftować, przenosząc się do innego pomieszczenia, wziąć ze sobą po prostu jedno pudełko. Także, no super. U góry mamy dość głęboko, fajne przegródki. Szuflady nie mają żadnych podziałek, co w sumie też jest fajne, bo w tej drewnianej szufladzie, dużej komodzie te podziałki były takie ni w tą, ni w tą. Więc komoda jest super. Rozpakuję jeszcze nadstawkę, dostawkę do tej komody i potem pokażę Wam z drugiego ujęcia, jak one we dwie, jak to wygląda razem. Bo to jest dość ciekawe. Kurczę, no naprawdę super. Wiecie, ja lubię swoje komody DMC. Bardzo je lubię. Ostatnio miałam okazję kupić sobie właśnie, od kogoś odkupić za niedużą kwotę tą małą komódkę DMC. Ja ją odkupiłam od tej osoby. I to było bodajże jakiś tydzień, zanim zobaczyłam tę komodę. Więc zdecydowałam się... Dobra, więc zdecydowałam się na tą i tą małą odsprzedałam od razu koleżance. No bo ile człowiek może mieć tych komód DMC? Ja nie mam tyle miejsca. Ja jestem w takim kącie przy sypialni, więc o, zobaczcie, to są dwie dodatkowe szuflady jeszcze. Tak? Nie no, super. Super. Zaraz ją poskręcam, poprzekręcam wszystkie. Co ja mam poprzekręcać? Uchwyty wszystkie. I Wam pokażę dalej. A do tego otwieram z tej strony, bo z drugiej tam jest adres. Do tego w zestawie są jeszcze muliny. Tu mamy paczkę 30 mulin, które są w tej dostawce. I paczkę 70 najczęściej używanych kolorów, która przychodzi razem z komodą. Więc no, nie no, kurczę, naprawdę super, super deal. Świetny, świetny zakup, bo jakby nie było, kosztowała dużo mniej niż ta duża. Ja tutaj sobie jeszcze wzięłam magnesiki DMC. Była okazja, czemu nie. Dobra. Ja je poskręcam i pokażę Wam razem z dużą komodą. Zobaczycie, jak one wyglądają obok siebie. Możemy kręcić dalej. Poskręcałam już całą komódkę, przekręciłam wszystkie uchwyty i zobaczcie. Jest super. U góry mamy pudełeczko, ramkę na zdjęcie. Szufladki są bez podziałek, ale to mi akurat pasuje. Bardzo mi to pasuje.
Szufladki chodzą fajnie. Mamy 100 mulin. A tu macie starą komodę DMC. Musiałam trochę przemeblowanie zrobić. Pościągać parę rzeczy z szafki, <laughs> żeby się zmieściły obie. Jak wiecie, ja swoją starą komodę musiałam przerobić. Przerobiłam sobie przegródki, dorobiłam sobie sama przegródki z tektury i pianki, żeby móc poukładać bobinki. Więc wygląda to, jak wygląda. Nie jest idealnie, ale nie jestem przekonana do wydawania setek funtów na te bobinki z firmy Pip and Chip. Także zobaczymy teraz. Zobaczcie, jakie głębokie są te szufladki. No naprawdę super. Patrzcie. Jakie głębokie. Nie no, ekstra. Ekstra, naprawdę jest ekstra. Przepraszam Was za to kręcenie z ręki, ale inaczej nie umiem. No cóż. Takie są dwie komodki DMC. Duże. Pokażę Wam jeszcze tą najmniejszą, która była wypuszczona bodajże rok czy 2 lata temu. Żebym tylko mogła ją chwycić. Tak, żeby nie narobić bałaganu. Chwilkę. Dobra. Tutaj widzicie jeszcze na górze jest to najmniejsza. Najmniejsza komódka DMC. Troszkę podjaśnimy Wam tutaj. Kupując tą dostajecie 120 mulin chyba? Tak, 120. Tak jak mówiłam, ja odkupiłam ją bez mulin. Nie zależało mi na mulinach. Szufladki są bardzo płytkie. Ciekawe, czy w nią się zmieszczą bobinki. Bo jak widzicie, ja mam tutaj sulki poukładane, ale no nie. Bobinki się nie mieszczą. Ja miałam sulki poukładane w niej, ale no kurczę. Nie. Ta biała jest jednak, wiadomo, nie wygląda to super ekstra idealnie, bo ta każda szuflada jest osobnym modułem. Taki zamysł tej komody, żeby ona była modułowa. Można sobie dokupić więcej tych szufladek, bo szufladki można osobno dokupić w paczkach po dwie. Więc można sobie naprawdę fajną organizację z tego zrobić. No i tak. Naprawdę, naprawdę mi się podoba. Jest super. Kwestie finansowe, bo wiem, że na pewno Was to ciekawi.
Ja nigdy za żadną komodę DMC u mnie nie zapłaciłam pełnej ceny. Zawsze udało mi się jakieś zniżki złapać, jakieś promocje, więc no jeszcze nie oszalałam na tyle, żeby pójść, po prostu wejść do sklepu i kupić. Nie, nie. Dużą komodę DMC z pełnym zestawem nici kupiłam za bodajże 360, coś koło 300 funtów, bo była akurat promocja 30% zniżki na wszystko w sklepie, więc ja ją chwyciłam tam. Ale ta biała komoda, łącznie z dostawką, kosztowała już tylko 105 funtów. I do tego 100 mulin. Na mulinach mi aż tak super nie zależało, bo mulin mam dość. Mam pełno, więc muliny są miłym dodatkiem. No ale zobaczcie, na przykład teraz ta mała komódka do tej pory w najniższej cenie, jakiej widziałam, to była 130 funtów. I tam jest 120 mulin, także no takie porównanie trochę. Praktycznie ten sam koszt tej małej komódki i tej białej komody. A jednak funkcjonalność jest... Funkcjonalnie ta biała jednak wygrywa dla mnie. Oczywiście nie ma tego takiego uczucia drewna, jak ta oryginalna. Ta oryginalna jest naprawdę przepiękna. Szufladki, te uchwyty. Tutaj mam bałagan wielki, <laughs> więc się nie patrzeć. Ale no tak. Super. Teraz mogę organizować dalej. Pomyśleć, co w nią schować. Mam jeszcze moją starą, bardzo starą komodę DMC, obitą materiałem, ale ona stoi w szafie. Także sorki, ale nie wyciągam jej na razie, bo to się wiąże z większym wysiłkiem, <laughs> że tak powiem. Ale tak. Tak się prezentują komódki DMC. Mała zaraz leci dalej w świat. A biała. Zabieram się zaraz za organizację. Jest wyższa od oryginalnej, jest głębsza od oryginalnej. Naprawdę mi się podoba. Super. Do usłyszenia. Pa!